No, nie ma jak w domu, prawda? Można wojażować po całym świecie, okazuje się, że w domu jak najlepiej. Dlaczego pan wrócił do Gdańska?
To znaczy, to jest pytanie osobiste, jak rozumiem, tak?
Nie no, zawodowe.
<laughs> To znaczy chodzi o to, że aktor musi grać, to znaczy, a tutaj pojawiła się propozycja współpracy z Anną Augustynowicz, z którą już współpracowałem wcześniej. Wiem, że to jest jakby dla mnie po pierwsze propozycja dużej roli, po drugie dobra reżyserka, która potrafi wzbudzić w człowieku trening, bo trening u aktora jest bardzo ważny, przynajmniej mi się tak wydaje. No i w tej sytuacji jak mogłem odmówić?
No tak, ale wrócił pan także na stałe, tak? Bo w, mm,
Tak. Znaczy, no, dyrekcja skusiła mnie jakby możliwościami, które, które przede mną, że tak powiem, roztacza.
czyli wraca pan między innymi do Zmierzchu Bogów, tak?
No tak, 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 tak.
Do tych wszystkich.
Ale to naturalnie też bym grał, nawet gdybym nie był tutaj związany etatem, ale to, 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 to też bym na pewno grał.
Mhm. Każda wizyta Anny Augustynowicz w Teatrze Wybrzeże z jednej strony jest wydarzeniem artystycznym, bo jej efekty są bardzo zacne, ale jest chyba także świętem dla aktorów, prawda?
Mhm. No tak jak powiedziałem, to jest rodzaj bardzo wysoko postawionej poprzeczki treningu, który myślę jest bardzo, bardzo użyteczny dla...
No jaka jest Anna Augustynowicz? Wymagająca, trudna, spolegliwa.
No ona teraz słyszy mnie, więc trudno mi tutaj się... Wymagające to po pierwsze, to bym w pierwszej kolejności powiedział, ale też z drugiej strony bardzo zwraca wysiłek, który się, czy też jakby, jakby docenia zmagania, które, których się podejmujemy jako aktorzy i, i myślę, że to jest cenne, to znaczy ona, no to jest taka obustronna sytuacja, ja daję coś z siebie i w zamian za to otrzymuję jakby pewien rodzaj pewności i, i utwierdzenia w tym, że to, co się ro- robi, to, co robimy, jest dobre, jest dobrym kierunkiem, jakby nie zostaję sam, nie zostaję z tym sam.
Mhm.
Jakby.
Kilka zdań o roli. Kogo pan gra? Co to za człowiek?
Jest to człowiek, jest synem rewolucjonistki w latach sześćdziesiątych w Anglii, jest w opozycji do postawy matki, która ze swojego życia zrobiła happening polegający na ciągłych manifestacjach i życiu w komitetach. I on postuluje postawę zupełnie przeciwną, bezpiecznie i zwyczajnie, to jest jego manifest, jakby, na co matka kompletnie nie może się zgodzić. No i to, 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 to starcie, ta granica jest osią dramatu, wydaje mi się.
Przed przestrzenią dramatu.
A czy to będzie gdzieś tam się zbliżało do przekroczeniowej roli Zmierzchu Bogów, gdzie relacje między synem a matką były no,
Mm, to jest, ym, to jest trochę inna jakby relacja. To jest trochę inna relacja. Oczywiście zawsze gdzieś tam tego typu domysły funkcjonują, no bo to, to, to też jest taka relacja, że to jest ojciec nie żyje, on żyje z tą matką, gdzieś taka fascynacja.
ta ukryta seksualność.
Na pewno, to nie, pewnie, pewnie gdzieś też jest, jest, trudno się tego wypierać, ale, ale tutaj przestrzeń dramatu na czym innym polega. Znaczy on by chciał ją mieć dla siebie, ale nie, nie, chyba nie do końca też tylko i wyłącznie w, w rozumieniu jakby erotycznym, w ujęciu erotycznym, ale po prostu dla siebie jako osobę, jako tak zwanego świadka życia, tak? Każdy potrzebuje mieć takiego swojego świadka, jakby między innymi po to się ludzie chyba łączą w pary, on potrzebuje jej. No i, i chce jakby od niej wyegzekwować te, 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 te uczucia, a ona nie jest w stanie pojąć, że jakby no, że on właśnie tego potrzebuje. Myśli, że, że potrzebuje tego, co ona. I na tym polega to, to starcie.
A kiedy pana usłyszymy znowu śpiewającego?
Yy, no nie wiem, mam nadzieję, że jak najszybciej.
Bo to ciekawe doświadczenie, no właśnie.
No mam nadzieję, że po dwudziestej drugiej dzisiaj. Ale... <laughs>
Tak? <laughs> Mam nadzieję, że także ósmego stycznia.
To znaczy, szczerze mówiąc, ja mam, ja mam taki pomysł, o którym jeszcze z nikim nie rozmawiałem, więc też nie mogę go ujawnić, ale od dawna chodzi mi po głowie...
Oczywiście nikomu nie powiemy, tylko puścimy w internecie, tak.
Aha, jasne. Od dawna chodzi mi po głowie zrobienie takiego y, muzycznego, małego czegoś. O, mówiąc lapidarnie.
I na koniec jedno zdanie, gdyby pan miał wysłać es em es a do znajomego i niczym w pigułce miałby pan zachęcić właśnie jednym zdaniem do przyjścia na ten spektakl, to dlaczego?
E, dobry teatr.
Dziękujemy za wyczerpującą odpowiedź. Dziękuję.